Siemaneczko ekipa.
Siema.
I lecimy na Szczecin. Ale piesek fajny w aucie był, widzisz? Taki, taki szczyłała. Pokażemy wam troszeczkę naszą wioskę, czy się coś zmieniło. Nasza wioska nazywa się na B. Co nie? Nawet się rymuje. Nie wiem, ostatnio tam zadaliście trochę takich pytań, czy, gdzie ja będę pracował, co się ze mną dzieje, jak wygląda moja kariera. Moja kariera wygląda tak, jak wygląda. No ja wam tam pokazuję przecież w filmach na moich, na moich hmm, profilach społecznościowych. Także no, to nie boli, żeby zajrzeć, pooglądać. Zobaczcie, jaka to akcja po lewicy. Mm. Zapłacisz. Zapłacisz. Dwa radiowozy, więc wiecie, coś o tym to świadczy.
Kontrolują podejrzane auta.
No, coś w tym jest. W końcu.
Albo za szybko jechał.
No, też może być, nie? Ale ra- raczej tutaj przeglądu nie ma. Albo czegoś brakuje. Sami policjanci łamią przepis, bo stoją odwrotnie, do, są zaparkowani odwrotnie do kierunku jazdy. Nie łamaliby przepis, gdyby mieli włączone, wiecie co, nie? To ding, ding, ding. Jak to się nazywa? Światełka.
Postojowe.
Też.
Migające.
Nie.
Niebieskie światełko.
O, wtedy widać, że robotę robią. A przed nami też są oficery.
Jo.
Kiedyś mieliśmy w Polsce taką sytuację. Zatrzymali nas policjanci do kontroli. Niby, że jechałem bardzo szybko. A jak wiecie, w Polsce autostrad nie ma, to na pewno nie jechałem szybko.
No, pojedziemy sobie za nimi, pośledzimy ich troszkę. I oni już jadą szybciej, niż im się wydaje. Jadą czterdzieści na godzinę, a tu jest trzydzieści. To ja się pytam, dla kogo te piktogramy są tutaj? Nie wykonują nic. Nie, nie prowadzą żadnych czynności ani nic.
To może być dziś rano.
Także nie usprawiedliwia to ich. Oni powinni dla nas świecić przykładem, a nie później świecą niebieskimi światłami. Że my się od nich uczymy, prawda? Ale może tak wyłapują też, nie?
Mm.
Dobra, niech jadą. Nie było jeszcze ciemnozielone, nie?
Oni specjalnie szybko jadą, żeby ktoś za nimi jechał i ich zmierzą, że jadą za szybko i za...
Nie ma, nie mają takiego tego.
Skąd wiesz, co oni tam w środku mają?
Ci nie mają.
Aha.
Co ty, to jest tak drogie, że Niemców nie stać na takie coś.
<laughs> Tak.
Powiem wam, bieda się dzieje w Niemczech. Ja kiedyś, jak tutaj przyjechałem do Niemiec pierwszy raz, to pieniądze normalnie rosły na drzewku takim. I to drzewko się nazywa Wunderbaum. Takie małe, zielone. Pokażę wam, jak ono wygląda na takim drzewku. Tak tu jest napisane Wunderbaum. Pachnie zielonym czymś. Trawą zieloną pachnie. Ale żeby nie było, nikt tutaj nie pali trawy w aucie. No, pachnie?
Fuj, to taki sztuczny zapach, że masakra. Fuj.
Ale powiedziałaś to przez C H?
Nie.
To,
Śmierdzi dla mnie to. <laughs>
to przez okno.
Już wywietrzało, tylko to samo.
No, wywietrzało, ale wiecie jak to ten.
Ale jeszcze śmierdzi.
Tak, także kiedyś można było się ustawić w Niemczech. W kolejce na przykład do Lidla, do Aldiego. Za pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt marek, jak ja przyjechałem do Niemiec pierwszy raz, za pięćdziesiąt marek to te wózki takie, które są zakupowe, to cały wózek zakupów było. Dzisiaj, biorąc jeden do jednego, pięćdziesiąt euro na przykład, euro, bo żeby nie było. pięćdziesiąt euro. To ja naprawdę tak skromnie zrobię zakupy, że... Co nie?
Jo.
Dobra, wróćmy do tematu mojego arbajtu. Słuchajcie, to jest tak, że yy, ja jestem z, poza domem, ja jestem poza domem bez mała dwa tygodnie. Już po prostu mi się nie chce. To nie to, że ktoś mi mało płaci czy coś. To nie o to chodzi. Mi już się nie chce. Myślę, że ja do pracy mam pięćset trzydzieści kilometrów. Dojeżdżam do pracy, jestem dwa tygodnie poza domem. Bez mała, nie? Wracam w czwartki do domu. W drugim, drugim tygodniu. Już po prostu mi się nie chce. Tęskni mi się. Ja lubię podróżować, ale tak samo jestem podróżnikiem, jak i domatorem. Ja lubię sobie y, usiąść w domu, usiedzieć, pomyśleć coś. Lubię ciepło rodzinne. Lubię coś ugotować. Dzisiaj ja gotuję.
Dalej chyba nie rozumiem, co się z nim mówi. Mówiłam, żeby teraz nie zwinął.
Dzisiaj ja gotuję, to weź prawy guzik naciśnij i po ptakach, no. I ludzie mi w sobotę przeszkadzają. Proszę, nie czyńcie takich rzeczy. Prawy guzik naciśnij.
Ty, ty musisz zatrzymać.
Nie, bo ja nie mogę zatrzymywać, bo ja się jak nagrywam, to nagrywam. No trudno, no przecież to ja jestem panem w tym aucie. Yy, I chodzi o to, że słuchajcie, ja nie mam też piętnastu lat. Też już wiek nie jest taki, żebym ja yy, prowadził koczowniczy, koczowniczy tryb życia. Ja, ja wam oczywiście pokazuję w swoich społecznościówkach, coś wam podsuwam, ale jeszcze nikt nie odgadł, co będę robił tak naprawdę. A to nic. A jestem w posiadaniu wielu umiejętności, które mógłbym spokojnie wykonywać, prawda? Jedynie, co bym nie mógł być ginekologiem, to, to by mi się nie podobało.
Zaglądaj do czyjej cipki. <laughs>
To nie ja powiedziałem, nie? To normalnie pójdzie w świat, ja tego nie wytnę. A, y, zauważyłem, że dużo Romów mnie ogląda. To mm, chciałbym coś do nich powiedzieć po romsku. Laciuliwej sarengę, romengę.
<laughs> Chociaż tyle, nie? I bardzo parę kiraf e, e, pa serduszko i polubienia. Dobra, wystarczy, bo jeszcze ktoś mnie zlinczuje. <clears throat> E, ale też kiedyś ktoś się mnie tam zapytał, co to znaczy Pepino. Pepino to jest moje romskie imię. Mesan Pepino. Cygany wiedzą, co to znaczy. A gacio nie muszą wiedzieć, co to znaczy. I to wszystko. E, tak to jest. O, właściwie można powiedzieć, że moja praca o, obecna to jest właśnie taki trochę cygański tryb życia. Ale pamiętajcie, że u Cyganów w tradycji jest też coś takiego, że Cyganie rozbijają obozy i są w tych obozach, przynajmniej kiedyś tak było, są w tych obozach przez jakiś czas. Palą ognisko, śpiewają, grają, żyją, ogarniają się, prowadzą jakiś handel. Przypomnijcie sobie, jak kupowaliście od, od Cyganów patelnie, w brytwanny różne. I co niektórzy do dzisiaj mają. Narzekał ktoś? Noże, widelce. Nie, Agawa?
Nie wiem, ja nie kupowałam.
<laughs> Jak nie kupowałaś? Dywan raz kupiliśmy. Co prawda nie latający, ale kupiliśmy.
Już jakieś bzdury.
Cyganie też śpiewają pięknie. Bardzo lubię. Na przykład jest taki zespół Trzy Psy i King. Nie znacie? To wpiszcie w internet, tam w przeglądarce Trzy Psy i King. Jest. Jak mnie poprosicie, to wam podrzucę parę Romów, którzy, czy Romki, którzy mają fajne społecznościówki i śpiewają. A co? Tylko musicie do mnie napisać. Romanes Gira i Siukares Gilas. Tak? Poprawnie powiedziałem?
Nie.
Także tak to jest.
E, ktoś się zapytał jeszcze w jednym tam, pod jednym kiedyś filmem, kiedyś, kiedyś miałem na to odpowiedzieć. Czy łatwo jest się nauczyć języka romskiego? Powiem, że nie. I to nie jest język dla każdego. Przede wszystkim. To jest język tylko dla zaufanych. I przeważnie jest tak, że mm, zobaczcie, jeżeli ktoś jest <laughs> tak do końca niezaufaną osobą, to nie używa tego języka romskiego na co dzień albo zapomina go szybko. I widziałem dużo mistrzów, którzy mówili, że o, po romsku, ojej, jak oni pięknie mówili, widownię mieli piękną. To ja się ich pytam, gdzie oni są teraz. Gdzie mają swoich cyganów? Ja się, ja się pytam. A cyganie <clears throat> dużo, dużo przeszli, nie? Dlatego jest tak, a nie inaczej i to w, ża- w żadnym, w ża- u żadnych cyganów się to nie zmieni. To się nie zmieni nigdy. I nie powi- ja też uważam, że nie powinno się zmienić. Macie, macie przecież, niektórzy nie wiedzą, że są polscy cyganie, są cyganie niemieccy, czyli Sinti, Lowara, Esy, nie? Lowara najbogatsi? No, chyba nie. Ciekawostka, w Berlinie, praktycznie w centrum Berlina, prawie, jest jezioro Płaczu Cyganów. Małe, najmniejsze jezioro na świecie, ale jest. Zapraszam, żebyście sobie kiedyś przyjechali i odwiedzili to miejsce. Poznacie trochę historię. Zobaczycie, o czym mówię.
I e, warto też poznać prawdziwych cyganów, bo niektórzy mylą e, cyganu, e, Rom, Romów do e, tych, jak oni się nazywają? Mm,
Rumun. Rumunia se.
no.
Rumun, no. Właśnie. To jest właśnie to.
I złe też opinie mają, a najpierw trzeba kogoś poznać, a później kogoś oceniać.
Wiecie co, ja mieszkałem e, za gówniaka, mieszkałem z cyganami w, na jednym takim małym osiedlu i w jednym domu, bloku, takim, blok to był blok. Nie, nie był blok, to kamienicy. I mówi się, że cyganie kradną. Z tego podwórka nigdy nic nie zginęło. Nigdy. Nigdy.
Można powiedzieć, że ja jestem trochę taki cygan, ne? Mesam rom, ne? Jedno, co ukradłem, przyznaję się wam, naprawdę, bez bicia. Jedno, co ukradłem, to jej serce. Pokaż się, dziewczyno. Agawa też ma swoje imię. Po romsku. Baćka, no.
Tego już nie pamiętam, bo to było dawno.
Ale ja pamiętam. I wiecie co? Ktoś by pomyślał, że cyganie są tacy prymitywni albo coś tego. Sorry, że tak zmieniłem temat, ale po prostu lubię zmieniać tematy, to cały ja. <laughs> My umiemy po romsku pisać nawet, nie? Mamy słownik taki. <coughs> Dostałeś taką małą książeczkę i syna. Ale język romski jest naprawdę fajny i śmieszny, tak jak język polski. No. Do, to jak będziecie mieli pytania, to chętnie odpowiem albo odpowiemy na, na niektóre pytania. Pytajcie się nas. E, także ktoś jak się zaprzyjaźni z cyganem, to do końca swojego życia, nie? O, i tak to spuentuję tę myśl. Tak to jest. Ale w międzyczasie cały czas wam pokazujemy naszą wioskę. Uwaga, dzieci na rowerach.
Ale miała złoty kask. <laughs> Pierwszy raz taki złoty widziałam.
Ja w tych brylach to nie widzę kolorów.
Złoto. Złoto na głowie.
Zielony to wiem, na którym miejscu jest, jak mi się tu na tym wyświetla. Co jeszcze?
A co, a co do złota, już tak o złocie mówimy, to teraz tak głośno jest, żeby sobie złoto zbierać, bo kiedyś będzie miało wartość, bo e, jak zablokują konta, zablokują, <laughs> nie będzie gotówki, a złoto...
Tak. Jak macie gdzieś tam cyganów blisko, kupuj ta złoto od nich.
O. <laughs>
Tylko pamiętajcie, trzeba w zęby i przegryźć i zobaczyć. Jak, jak ząb się połamie, tak jak mój, to znaczy, że złoto.
Ząb się połamie, to znaczy, że złoto.
Ja tak zawsze sprawdzam, nie?
Nie, nie, naprawdę to jest. Nie, że się śmieję, tylko to jest prawda.
Złoto ma swoją twardość, nie?
I cały czas ma wartość.
Tak. Srebro jest opodatkowane, jest wysoki podatek na srebro, ale na złoto nie ma podatku, nie wiem, czy wiecie o tym, nie? Także...
U mnie w firmie za awans też są sztabki złota. Także no.
O, jakbyście chcieli, szukacie roboty fajnej, na?
Taki w domu, co siedzisz przy kawce.
Na... Tak. To jest robota też dla, dla, yy, dla cyganek. Można tak powiedzieć. To nie jest obraźliwe, bo tam...
Nie, to jest dla wszystkich.
Nie, robota, bo to się online pracuje. Daj sy internetowo od rebuty. Jakby ktoś chciał. To tylko e, do Baśki na, na jej Facebooka. Jak się na Facebooku nazywasz, bo ja nie pamiętam.
Na Facebooku.
Lila?
Lila, no. Ale to... Jak ktoś zna, chce znać.
Ale to już było. Ktoś jak chce pracować online w zespo- i być w takim fajnym zespole, wiecie, dochód pasywny to jest dochód pasywny, nie?
Jest bez końca i to jeszcze bez szefa.
M- tak, sami sobie jesteście szefem. Produkty są fajne i produkty są takie, że wiecie, nie perfumik, bo perfumik ile kupisz? Jeden w miesiącu perfumik? Jak dobry perfum, to masz kilka lat perfum. No to, to, to odpada, nie?
Ale środki czystości to się codziennie używa.
Środki czystości, środki czystości, które są potrzebne codziennie, kilka razy dziennie, tak?
I bez rakotwórczej chemii trzeba zaznaczyć.
Tak. I bez ciężkiej chemii, tak?
Tak jest, no to mówię. Warto zadbać o zdrowie w tym momencie.
Tak.
Kobietki szczególnie sprzątają, no i nie tylko.
Pamiętam, ja pamiętam z, z czasów dzieciństwa, jak chorowało się i chodziło się na przykład, w Polsce było takie coś, to się nazywa Ośrodek Zdrowia. I tam jak poszło się na rano, to śmierdziało takim specyficznym środkiem do Lizol.
To jest rakotwórcze. Ju.
No.
Skąd te choroby różne, szczególnie kobiety mają raki piersi, jakieś inne.
Tak. Tak.
To jest właśnie od tego.
To jest, to jest właśnie to.
Także zapraszamy Was na profile nasze.
A nawet tu można skomentować i powiedzieć, czy chciałoby się dowiedzieć więcej, no to...
To może ktoś kogoś coś interesuje, to ten. Bo wiecie, bo my nie będziemy udawać, że my jesteśmy bogaci, że my samolotami latamy. Jak, jak ty nie latasz samolotem, boisz się, nie?
Nie, nie, nie.
Ja cię jak do góry na rękach pod, podrzucę,
Ja mam lęk wysokości, to
prawda? Jeszcze daję radę podnieść spokojnie, a zresztą Litka waży pięćdziesiąt kilo?
wszystko pomału, nie ma od razu, że się jest milionerem w, jak, w jakiejkolwiek pracy.
czterdzieści.
Trzeba też zapracować.
Tak. Bo są też w zespole osoby dosyć takie, wiecie, majętne, ale też nie, nie obnoszą się tym.
No ale to po, po iluś latach się dorobi.
Tak jak to tam, takie popularne na Facebooku, że ludzie się interesują wtedy takimi profilami osób, które o, gdzieś tam na Haiti tego, Alabama, Stagramas. Ludzie. I wy w to wierzycie wszystko?
No niektórzy tak spełniają marzenia, ale to właśnie...
Niektórzy spełniają marzenia, bo masz w zespole yy, dużo osób.
Ale są ludzie, którzy nie, nie lubią e, podróżować.
Się obnosić po prostu.
Na przykład ja nie lubię do jakichś krajów jechać bardzo daleko, gdzie nie byłam na przykład gdzieś tu blisko.
Mm.
O, ale to też nie chodzi o to.
To jest trochę kamerko w twoja strona.
Podróże to nie wszystko.
O, tu się coś odwijało, odwinęło, co?
Oho.
T H W, Technische Hilfskraftwerk. To jest jakaś może katastrofka.
Może strajkują? Nie, bo strajki też są. Ostatnio strajkowali ci e, rolnicy.
Też może być. Także wiecie co? <clears throat> Produkty są takie, i to nawet jak ktoś przystąpi do zespołu, to ja wam powiem, jak, jak, jak ja, ja jestem osobą z zewnątrz, <clears throat> jak ja to widzę. <clears throat> Przepraszam. No ktoś by mógł powiedzieć, no, no ale bo, bo żeby to trybiło, trzeba obejrzeć przede wszystkim filmik. Zapraszają was do, do tego, żeby zobaczyć filmik.
Prezentację firmy o...
Prezentacja firmy, jak to wszystko wygląda, w jaki sposób można sobie wypracować dochód pasywny, a mi, mało tego, w żadnych firmach tego nie ma. Tam jest dziewięć, chyba że coś się zmieniło, dziewięć poziomów dochodu, dochodu, tak? Linii dochodów. Dziewięć. Dziewięć poziomów. Wyobraźcie sobie, że z dziewięciu źródeł macie pieniądze.
No.
A teraz wam powiem, jako osoba z zewnątrz,
Co miesiąc na konto.
co miesiąc pieniążki wchodzą na konto. Ehm, już wam tłumaczę. Ehm, bo ktoś by powiedział, e, środki czystości, tego, tak. Macie auto. Tam są środki kosmetyczne do auta, do utrzymania czystości i tak dalej. Od pasty do zębów, e, po szampony, płyny jakieś do higieny jamy, unty, y, jamy intymnej.
Su- suplementy.
Nie.
<laughs> Ustne.
Y, jamy ustnej, przepraszam. Y, przyjęzyczyłem się, to był laps y, słowny.
Suplementy diety, olejki eteryczne.
Suplementy diety. Ja ważę sto czterdzieści pięć kilo i y, jestem w fazie pokazania wam, jak, czy to zadziała, czy, czy... No muszę to wam unaocznić, bo wy w to nie wierzycie. A pamiętasz, raz robiłem, nie? Ile schudłem, pamiętasz?
Tak, to jest ten błon, błonnik.
Ale...
Są dwa smaki, co właśnie oczyszcza jelita.
Agawa, pamiętasz, ile ja schudłem wtedy?
czterdzieści, dwadzieścia pięć kilo.
Nie. O tak, dwadzieścia pięć kilo. Także słyszeliście, nie podpowiadaliśmy sobie nawzajem, tylko każdy musiał wytężyć swoją pamięć. A pamięć jest narodowa.
Wszędzie te drogi robią. Jo.
No.
Ja.
Te okulary są tak mocno ciemne, że ja nie widzę kolorów. To jest normalnie niebezpieczeństwo tak jeździć.
No.
No! Franek!
Od razu zmienił pas, nawet nie zmienił. Ojoj.
Ludzie takie błędy popełniają. Ja nie wiem, gdzie niektórzy robili prawo jazdy. Włączenie kierunkowskazu nie upoważnia do zmiany kierunku jazdu i zmiany pasa ruchu. Kierunkowskaz nie upoważnia do niczego. Kierunkowskaz jest to oznajmienie dla innych uczestników ruchu, że mamy jakiś zamiar coś zrobić, jakiś manewr. Ja nie wiem. Okej, jesteśmy w Niemczech, ale nie gwarantuję wam, że tam Niemiec kierował, bo, bo, bo nie wiem, no tutaj jest multikulti. Przejeżdżamy koło Belwederu berlińskiego. A ten co zrobi? Juhu! Proszę. Widzieliście, jak mnie wyprzedził?
Zdjęciu.
To się nagrało, bo go było widać z, z tyłu.
Myślałam, że nie zdjęcie.
No kurczę, ewenement. Na skrzyżowaniu wyprzedził mnie jeszcze z prawej strony. I ja pierdziu. I wejście. Kumacie to? Ja to spróbuję jakoś unaocznić wam. To jest high flag.
Żółte, a ten już na czerwonym pojechał. <laughs>
Widać było. Aha.
Ju.
Może policja skorzysta z tego wideo. Widać dwa? Tak, na tym też widać. Ja to mogę wyciąć i, i fajnie postawić. To jest normalnie...
Takie.
Okej, nasza wioska jest duża, co nie? Ale co tutaj ludzie odwalają za numery? Masakrycznie. I teraz wyobraźcie sobie, jestem kierowcą zawodowym. Ja też nie jestem aniołem, ale jak ja po takich dwóch tygodniach wracam do domu, to mój pierwszy dzień to jest cisza. Cisza. Prawie mnie nie słychać, jak ja mówię. Uwielbiam to. Przyjadę do domu i ja nie widzę tych artystów, yy, którzy na dro- drogach są. To jest coś strasznego. Oczywiście ja swoje błędy też popełniam, ale naprawdę jako kierowca zawodowy bardzo się staram, żeby to się nie działo. I cóż, jakimś fajnym akcentem trzeba by było was pożegnać. Tu jest trzydzieści na godzinę, a oni po prawej stronie, patrz na jak idą. I wierzycie, że te mini jedzie trzydzieści? Jak ja jadę trzydzieści dwa.
Hmm.
Co na koniec powiemy yy, dla naszych odbiorców?
No co? Dużo zdrówka. Ja zawsze tak mówię.
Tak.
Zdrowie jest najważniejsze.
I żebyśmy się spotkali następnym razem. Pozdrawiamy was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Ahoj!
Pa, pa.